Już 7 czerwca na moim serwerze kidowice.pl wystartuje nowa edycja One Blocka. I czekaliście na to ponad pół roku. Serdecznie zachęcamy was do gry, ponieważ naprawiliśmy wszystkie błędy, które były z poprzedniej edycji. Teraz rozgrywka będzie o wiele, o wiele lepsza. Kidowice.pl, już zapraszamy w ten piątek 7 czerwca. Siemano kabanocy, witam was serdecznie na kolejnym odcinku na Kidowicach, czyli najlepszej wiosce na polskich YouTubach. A widzowie, dzisiaj naprawdę co się dzieje, to jest po prostu głowa mała. Jak doskonale wiecie, na Palionowie mieliśmy coś takiego jak telefony, takie fajne małe telefony, ale słuchajcie, ja jako technik, jako tutaj ekstrawagancki informatyk postanowiłem te telefony przerobić w coś o wiele lepszego, w coś cudownego i zamówić je na Kidowice. Siedziałem z ekspertami godzinami, dłubiąc w tych telefonach śrubokrętami, ale udało nam się wykręcić coś niesamowitego, coś nieprawdopodobnego, coś fantastycznego, co wam zaraz zademonstruję, ale zanim zacznę, subskrybujcie kanał, ponieważ filmy tutaj są codziennie, a mam wrażenie, nawet nie mam wrażenia, bo ja to wiem po statystykach, że 60% nie subskrybuje, czyli to jest tak, jakbyście na te 10 palców 6 sobie po prostu ucięli, no to jest po prostu dramat, tak? Dlatego widzu drogi, jeżeli nie subskrybujesz, zostaw tego suba, bo i tak wiem, że oglądasz te filmy, i tak wiem, że ci się podobają, ja to widzę po komentarzach, widzowie, wy uwielbiacie Kidowice, ja to doskonale widzę, dziękuję wam za całe wsparcie, widzowie, bardzo mi jest miło, jak piszecie i zdecydowanie za często do was mówię widzowie, muszę to zmienić, może kochani, może moi wspaniali, może tak będę mówić, moi sojusznicy, o, może coś takiego, widzowie. No i znowu, no tego się po prostu oduczyć nie da. Kochani, jak widzicie, jestem w moim domku, chrypa mnie dopada, ale to nieważne, ponieważ ja dzisiaj wam przedstawię cud architektury i teraz go nie widzicie w moich dłoniach, ponieważ takie rzeczy skrywa się nie na otwartym terenie w domku, gdzie każdy mógłby wejść i mi to ukraść bądź wziąć, ale w miejscu, gdzie są sekretne rzeczy. I jak widzicie, ja również jestem dzisiaj ubrany naprawdę fenomenalnie, ponieważ mam koszulę prasowaną przez moją piękną żonę, której niestety nie mam. No ale, no to sam sobie wyprasowałem, no też tak można, okej? No i spodnie piękne, garniturowe, do tego pasek, <clears throat> no i piękny krawat, kochani. Zapraszam was do mojej tajnej bazy, która oczywiście skrywa się tutaj na dole. Nie każdy z was wie, ponieważ nie każdy widział odcinek, ale moja tajna baza, poczekajcie, może tylko skonsumuję sobie banana. A, dobra, dobry banan, a więc <laughs> co ja dzisiaj gadam, dobra, jestem tak głupi, przepraszam was widzowie, mam jakąś głupawkę. W każdym razie, moja tajna baza znajduje się w tym miejscu. Zapraszam serdecznie, a i właśnie, jeszcze jedna rzecz, muszę tutaj wspomnieć o mapie, ponieważ możemy sobie zerknąć na mapę. Jak wiecie, telefony, albo nie, dobra, przejdziemy do tego dalej, drogą rzecz, to Boże, bo ja tutaj nie mam planu na ten odcinek za bardzo, w sensie takiego w głowie ułożonego, ja po prostu zawsze nagrywam na freestylu i się z wami świetnie dogaduję, więc zróbmy też tak dzisiaj, nie będę tutaj nic sobie planować. Zejdźmy sobie, widzowie, na dół, jak widzicie, to jest moja tajna baza, nie każdy wie o jej mojej posiadaniu, ale wygląda w taki sposób, jest po prostu cudowna i też wam się w komentarzach bardzo podobała, stąd możemy sobie śledzić wszystkie ruchy niedozwolone magika, ponieważ on tam jest i tam ma swoją siedzibę. A my możemy stąd obserwować nawet jego ośmiornicę, która wydaje dziwne dźwięki, tak? No, Można też obserwować koralowce, można obserwować trawę, ale my nie o tym dzisiaj, my dzisiaj o telefonach, my dzisiaj o kitfonach, ponieważ tak się będą nazywać telefony, które ja stworzyłem z technikami, z ludźmi odpowiedzialnymi za technologię. A więc widzowie, w tym oto miejscu, proszę państwa, znajduje się pierwszy oficjalny na świecie KidPhone. KidPhone! To nie jest iPhone, to nie jest Samsung, to nie jest taki badziew, nie, to jest KidPhone! I do tego oczywiście doskonale wiecie, że reklama jest najważniejsza, tak? Żeby ludzie kupowali takie rzeczy, tak? Ponieważ ja oczywiście na tym muszę zarobić. Tak prezentuje się, proszę państwa, KidPhone. No przecież to jest coś cudownego. No mamy tutaj <clears throat> masę aplikacji, mianowicie mamy aparat, mapy, TikToka, jakieś tam wyłączenie, w sensie no... TikTok nie działa, bo jeszcze nie dostał aktualizacji, ale nieważne, tego nie będziemy mówić potencjalnym klientom. Jak widzicie, odblokowywuje się normalnie, możecie już te telefony mniej więcej kojarzyć. Jak widzicie, to jest czysty, surowy, jeszcze pusty telefon. Dzisiaj sobie go całego skonfigurujemy oczywiście i będziemy się nim tutaj bawić, pooglądamy sobie, jakie ma opcje i oczywiście doładujemy tutaj kasę, bo tutaj trzeba doładować kasę, żeby móc oczywiście z niego korzystać. Ja już pierwsze co zrobię w moim device'ie, to ustawię sobie jego kolor na czerwony, tak jak normalnie mamy KidPhone'a, a tło może ustawię sobie na taki ciemny niebieski, o, na taki ciemny zielony, taka będzie moja tapeta w moim KidPhone'ie, żeby tutaj, wiecie, to się wszystko ładnie zgadzało z tym, jak to wygląda. Nie no, naprawdę jestem tak zajarany tymi telefonikami, one są tak wspaniałe, ale jak doskonale, kochani, pewnie wiecie, na samych telefonach się nie kończy, ponieważ taki telefon, żeby to się opłaciło, prawda, robić, musi mieć kupca, musi mieć osobę, która ten telefon kupi. No i ja, jako że jestem tutaj, no, <clears throat> ubrany elegancko, jak po prostu prezes zarządu KidPhone'ów, stworzyłem, widzowie, sklep. Sklep, gdzie każdy z kidowic, czy to wieśniak, czy jakiś boconator, czy moje rodzeństwo, będzie mogło sobie KidPhone'a legalnie kupić i będzie mogło z niego skorzystać. A jak się o tym dowiedzą? No... Miejsce na zbudowanie sklepu wybrałem takie dość nietypowe, pokażę wam na mapie, ponieważ zbudowałem to miejsce, ja już oczywiście ten sklep zbudowałem, to nie jest tak, że my to dzisiaj będziemy budować, widzowie, czy wy mnie nie znacie? Czy ja bym nieprzygotowany przyszedł na odcinek do was i wam zaserwował jakiś syf? No nie! Tu jest wszystko gotowe! I wy to wszystko, kochani, zobaczycie, za to mnie chyba lubicie, ale właśnie, mamy tutaj mapę naszych cudownych kidowic, prawda? Mapa kidowic! Mój głos <clears throat> mnie znienawidzi za to. W każdym razie, tutaj jak widzicie było sporo wolnego miejsca, a mianowicie w tym oto miejscu, za domkiem mojej siostry. Bo tutaj za szpitalem i za policją wiadomo ma powstać gigantyczne, widzowie, więzienie. Oczywiście tego nie będziemy zmieniać. Tutaj niedawno powstał pomnik tam Magika, pomnik też Tuptusia, ale tutaj, widzowie, Nic nie było. Tutaj była pustka. Pustka, naprawdę, o Jezu, przepraszam, aż mi się odbiło śniadaniem od tych głupot. W każdym razie tutaj była pustka. I my tą pustkę zamieniliśmy w San Francisco! Jak tacy pewni muzycy polscy, eleganccy. A w dodatku stworzyłem genialne grafiki, kup se Kidfona! Zapraszam do mnie koło domku. I patrzcie, trzymam Kidfona! Czajcie? Normalnie tak! Normalnie tak, trzymam telefon tutaj. Mam coś takiego. Takie grafiki stworzyłem i my takie grafiki dzisiaj też nalepimy, widzowie. Ale najpierw pójdźmy oczywiście, proszę państwa, do tego sklepu, który stworzyłem. Ja tutaj wam również jeszcze pokażę, zanim sobie, bo tutaj wejdziemy sobie, to jest to, takie o. Tutaj mamy grafiki, proszę państwa, tutaj mam ich wydrukowanych trochę, w dodatku mamy takie plakaty, no i mam sporo drewna, więc porozstawiamy sobie te plakaty na Kidowicach, żeby każdy, widzowie, wiedział tak naprawdę, gdzie są nasze kidfony. A więc pierwszy, gdzie umieścimy plakat, to oczywiście pod domkiem Buconatora tutaj, tak? Tutaj musi być gigantyczny plakat, o, to musi być, to musi tutaj być tak zrobione, żeby on doskonale wiedział, że tutaj jest KidPhone, tak? Że tutaj, o, że został tutaj wyprodukowany KidPhone i my chcemy mu go sprzedać, tylko nie wziąłem wszystkich tych plakatów, wezmę je wszystkie, żeby od razu mu tutaj pozasuwać je, dobra, okej, o, weźmiemy sobie tak, będziemy zatowarowani w 100%, no ale wiecie jak to jest, reklama to jest najważniejsza rzecz, no od reklamy zależy jak się produkt sprzeda, więc ja tutaj muszę zadbać o takie niuanse i sobie tutaj to elegancko powiększyć, bach, masz, kup se Kidfona, no, elegancko, no, i no, to mi się podoba, właśnie o to chodzi, tak, o taki baner tutaj stawiamy, tak, jako prezydent tego miasta to ja sobie mogę te banery stawiać gdzie chcę, więc ja sobie kolejny baner stawiam tutaj i ja myślę, że w formacie 4x3 będą najlepsze, tak mi się wydaje przynajmniej, więc sobie tutaj to tak powiększamy. Bang! Kolejny baner! Kup se Kidfona! Zapraszam do mnie do sklepu koło domku. No i to jest wszystko jasne, tak? Jeżeli ktoś nie trafi, to jest po prostu chyba olewaczem, widzowie, naprawdę, żeby sobie takiego Kidfona nie kupić, przecież jak to wygląda? Ja nie mogę, przecież to się prezentuje tak kapitalnie, że to jest po prostu szok. Ale dobra, chodźmy dalej, bo tutaj koło kit sklepu oczywiście ktoś, jeżeli ktoś by chciał sobie też również tutaj przyjść koło kit sklepu, no to również go baner reklamowy oczywiście nie ominie z naszą reklamą, no przecież to jakimi byśmy tutaj byli sprzedawcami, gdybyśmy nie umieli się dobrze zareklamować, tak? Ja jestem mistrzem reklamy, także ja tutaj stawiam kolejny baner, o, elegancko, bang, kup se Kidfona, tak? Kup sobie, człowieku, Kidfona, nie zwlekaj, wpadaj do mnie do sklepu. Pewnie zastanowicie się, jak się jeszcze w tym Kidfonie tutaj obsługuje, prawda? Ponieważ tutaj jest jeden problem, który członkowie Kidowic mogą mieć, a mianowicie aplikację kupuje się za tak jakby pieniądze, a żeby mieć te pieniądze, no to trzeba sobie je doładować emeraldami, tak? <clears throat> No niestety tutaj innej opcji nie ma. I spytacie mnie pewnie, Dawidku, skąd, drodzy kidowiczanie, twoi tutaj mieszkańcy mają mieć pieniądze, mają mieć emeraldy, jak tu taka bieda na Kidowicach? Znaczy co? Bieda? Tutaj nie ma biedy, tutaj każdy żyje bogato, ale są dwie opcje, dwie zasadnicze opcje, skąd nasi tutaj ludzie mogą brać emeraldy. Pierwsza opcja jest to genialna wioska wieśniaków, gdzie mamy genialne, genialne, genialne przeceny. Wieśniacy są skłonni do pracy. Dobra, może ten akurat nie ma przecen, ale wiecie o co chodzi. Tutaj wieśniacy niektórzy mają przeceny, mają fajne cenniki, na przykład Nie możesz mi dać lekkiej zniżki pod odcinek, no to przecież bym... Ach, dobra, szkoda gadać. No dobra, no zasuwają na pełnych, no. No nikt nie ma zniżek, no nikt tu nie chce zaoszczędzić, no. Ale 10... <clears throat> Szanujmy się. 10 węgla za jednego emeralda to jest uczciwa cena, to nie jest zbrodniarstwo, nie ma źle, nie ma tragedii, prawda? A drugą opcją, jeżeli ktoś jest tak zwany burżuj, że ma bardzo dużo kitcoinów i sobie może pozwolić, bo oczywiście zakup tego telefonu również nie będzie tani, ale to do ceny tam przejdziemy oczywiście, kochani, później. Przejdźmy sobie tutaj do kit sklepu, ponieważ mamy coś takiego, takie cudowne urządzenie, widzowie, jak kasa fiskalna, tak? Tutaj mamy kolejnych dwóch sprzedawców, z którymi, no niestety akurat deala nie zrobimy, oni dzisiaj nie są skłonni do handlowania z nami, ale <clears throat> mamy taką kasę. I w tej kasie widzicie, jak macie kitcoiny, to sobie możecie emeraldy kupić. I ja w tym momencie za 6 kitcoinów, nie, za 4 kitcoiny kupiłem sobie 80 emeraldów. No powiedzcie mi, czy to jest mało? No czy to jest mało? 80 emeraldów, to jak ja sobie to właduję w mojego kitphone'a, proszę państwa, czyli wejdę sobie tutaj w ustawienia, doładuję sobie monety i chciałbym sobie doładować właśnie całe 80, pyk, no to jak widzicie mamy, a nie możemy tak sobie doładować, okej, no to możemy sobie jeszcze dodać te 16, co mamy? O, możemy, no i mamy 80, tak? Władowaliśmy całe pieniądze, mamy 80 pieniążków i możemy sobie kupić na przykład mapę. No i dzięki takiej mapie mamy coś takiego jak mapa, widzimy tutaj wszystko na Kidowicach. O, proszę bardzo, elegancko możemy sobie oglądać całe Kidowice. No może nie całe, no może tutaj ta widoczność jest troszkę ograniczona, ale i tak jest okej, dobra, i tak jest spoko. Można tutaj sobie oczywiście coś pooglądać. Wiadomo, że tutaj jeszcze dostaliśmy jakąś wiadomość, okej, tutaj newsy. A, nie będziemy tego nawet czytać, dobra. Dobra, spadaj mi tutaj z tymi wiadomościami, ja tu chcę mieć pustego kitfona, tak? No, elegancko. Jedynie co widzę, co jest zepsute w tych kitfonach, to jeszcze tutaj jest godzina, ona się nie zmienia, ale to jakąś aktualizację wprowadzimy w sklepie i to będzie wszystko później działać. Mamy też, tutaj widzę jakiś zegar czy coś. Manage the players in the world. Uuu, możemy sobie śledzić jakichś graczy, dobra, może sobie to później odblokujemy, konsola. Mamy tutaj również kamerę. Jeżeli sobie kupimy kamerę, prawda, ja sobie takie rzeczy kupię, bo tutaj widzowie to są ważne rzeczy. No to jak mamy taką kamerę, to my sobie tu możemy robić selfie! Let's go! Możemy sobie zrobić zdjęcie! Na szerokim ekranie nawet! Na szerokim ekranie! Możemy sobie robić zdjęcie, tylko nie wiem, jak to się, czy się to da to obracać, no nie da się, tylko jak się wyciągnie kitfona, to w takim miejscu trzeba tutaj niestety tą kamerą, że tak powiem, zaoperować, ale da się tutaj to ogarnąć, da się zrobić ładnego selfiaczka, więc myślę, że każdy będzie zadowolony. Ale dobra, kochani, bo powiecie tak, banery rozstawione, Dawidku, mniej więcej tam 3 postawiłeś, mniej więcej każdy, kto ma wiedzieć, wie o tym, że trzeba te kitfony kupić, ale teraz, Dawidku, jak się prezentuje sam sklep, może byś nam pokazał. No, ja ci, drogi widzu, oczywiście tutaj pokażę ten sklepik, ponieważ ja jestem genialnym przedsiębiorcą. Mówię sobie, gdzie jest miejsce? No tutaj jest miejsce. No i proszę państwa, to jest mój magiczny sklep z kitfonami, gdzie będę te kitfony sprzedawać, gdzie będę je po prostu jak świeże bułeczki ludziom dawać, a oni mi będą dawać za nie pieniądze, a ja te pieniądze będę reinwestować w rozwój Kidowic. No czy to nie jest genialne? Czy tak nie robi genialny prezydent wioski? No dziękuję za pochwały. W każdym razie widzowie, jak sobie tutaj przejdziemy, wchodzimy sobie tędy, mamy taki piasek. Nie będę kłamać, inspirowałem się z internetu tą budowlą, to raczej nie jest żadna tajemnica, raczej takiego ładnego loga Apple. Takiego loga Apple bym nie zbudował, więc po prostu zasugerowałem się internetem. Jezus, jak mi zimno, panie, czy to zima, czy to ta klimatyzacja? W każdym razie mamy napis KidPhone, KidPhone i tak również się te telefony nazywają, KidPhone, KidPhone. No i można sobie taki, że tak powiem, telefon sprawić, czyli się wchodzi, jak wygląda taki przypadkowy klient, gdy wchodzi do naszego sklepu. Dzień dobry, panie Dawidzie. Widzę, że tutaj zaintrygował, powiem szczerze, mnie ten baner. Bardzo mi się podoba. Chciałbym taki telefonik sobie, że tak powiem, kupić. No, chciałbym sobie taki telefonik kupić. Jasne, proszę pana, już pana obsługuję, już wyciągam z lady Kidphone'a i panu daję. <clears throat> Cena, tak jak napisane, 400 kitcoinów. Ile? 400 kitcoinów? Może być trochę taniej. Nie no, może nie, no jednak to jest nowa technologia, aplikacja i tak dalej. No dobra, może być 400. Dobijamy targu i jest sprzedany telefon. Tak to, widzowie, będzie się prezentować. Ja sobie te telefony umieszczę tutaj w tych cudownych rameczkach niewidzialnych i bierzemy sobie ich tutaj, tych kitfonów. Tyle, ile fabryka dała, tyle, ile nam się pomieści, tyle, ile tylko możemy w ekwipunku umieścić, tyle, ile możemy w nasze skromne, małe żabie dłonie przenieść, ok? Czyli będzie to dosłownie tyle. Tutaj niestety te dwa pola zostaną wolne, ale kiedyś nam się doładuje po prostu więcej tych kitfonów. Póki co na razie mamy, widzowie, 7 kitfonów. No osób na Kidowicach jest chyba jakoś 7 albo 8, licząc z policjantami, więc liczę, że takie zatowarowanie nam wystarczy, ale gdyby trzeba było domówić, bo jakiś wieśniak będzie chciał kupić, czy ktoś spoza wioski, no to ja to, kochani, oczywiście zrobię, tak? No bo tutaj, jak widzicie, no KidPhone prezentuje się fantastycznie, no mi nie powiecie, że nie, no to jest telefon klasa, który trzeba mieć, no to trzeba na Kidowicach mieć. W dodatku można z niego pisać do innych ludzi. Czemu ja te wiadomości widzę? Spadła mi z tym, ja chcę tu mieć pusty po prostu KidPhone, no jedynie ta godzina nie działa, ale tą godzinę naprawimy później, no. No i tutaj elegancko widać mapkę, tutaj widzę sobie możemy pokupować jeszcze kilka kolejnych rzeczy, te telefony są naprawdę fantastyczne. Może notatki, widzicie, patrzcie, możecie sobie kupić notatki i macie notatki i możecie sobie tutaj pisać, na przykład dzień z życia Dawidka, Dawidka sobie napiszemy, tak, okej, Dawidka, jestem wielki, tak? I możemy sobie coś takiego napisać i mamy normalnie taką notatkę tutaj, możemy sobie ją przeczytać, tak? Jestem wielki. No coś po prostu niebotycznego, coś wspaniałego, widzowie, żebym powiedział, ale to nie koniec. Chodźmy reklamować kitfony dalej, żeby każdy z Kidowic wiedział o tych telefonach. Ja tak myślę, widzowie, że jeszcze trzeba banery postawić na pewno przy komisariacie policji, bo tam będzie ewentualnych jeszcze dwóch kup... Patrzcie, tam jest toast.
Nie, no go pogrzało. No go pogrzało. Przed moim domem?
Nie!
Co to za urządzenie? W ogóle nie wiem, co to jest.
Dzień panowie!
No i co to jest?
No witam serdecznie, witam serdecznie, no.
Co to jest?
Panowie klienteria widzę tutaj zainteresowane
Nie dało się
Jaki
nowym
znaleźć lepszego miejsca
kulfon?
produktem, no.
na to?
Ajajaj, cudownie, no. Co miejsce? No tutaj stwierdziłem, że będzie dobre, bo ja tutaj pierwszego klienta myślę, że już zaraz będę tutaj chycił na haczyk, no.
No ale jasne, akurat tu musiałeś przed moim tarasem, może od razu tutaj postaw. Żebym nie mógł wejść do domku, co?
No. Nie, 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 no możesz wejść do domku po kitcoiny, tak, bo to nie za darmo takie telefony, no to wiesz, to wszystko kosztuje, produkty i tak dalej.
Ale co to za kulfon?
Ile?
O co to chodzi?
Panie Magiku, proszę zobaczyć, co ja dzierżę w mojej dłoni. I panie Filipie, ty również. To jest najnowszy wynalazek technologiczny sprawdzany przez samych Egipcjaninów. To jest najnowszy KidPhone. KidPhone, nie iPhone, tylko KidPhone. Telefon do dzwonienia, pisania i robienia różnych głupich rzeczy, nawet zdjęć.
Coś, że niby to działa?
No to działa! Panie, to działa, to chodzi.
Czy to wygląda jak plastikowe?
No, to wygląda jak zabawkowe.
To nie jest plastikowe, to nie jest zabawkowe. Weź w dłoń, zobacz, potem mi oddasz. Zobacz, zobacz sobie, zobacz sobie, weź sobie, zobacz, przetestuj.
A, tak to wygląda.
A, takie cudo!
A.
Takie cudo!
No i co? Dobra,
Zobacz sobie, panie Magiku, zobacz, o!
ile taka przyjemność, nieprzyjemność, to zależy od ceny.
A no tutaj zaraz sobie przejdziemy do mojego sklepu, bo zrobiłem na Kidowicach sklepik.
Ja tego obsługiwać nie umiem.
No to się nauczysz, spokojnie, jak kupisz, to się
Ty masz
Nie,
nauczysz.
80 lat, to się nie dziwię.
kiedyś takich rzeczy nie było.
No nie było, ale teraz są, bo technologia idzie do przodu. Panowie klienteria, zapraszam za mną tutaj, no, do sklepu przejdziemy, jest niedaleko.
Jaka klienteria?
A poza tym, Magiku, ty to masz bliziutko sklepik, bo pod samym nosem praktycznie tutaj postawiony. Zobacz, naprzeciwko ciebie, o.
Takie padło mi tu postawiłeś.
Dobra, Magik, masz gorzej, ja przed moim mam tylko baner, ale ty widzę, że masz cały sklep.
Zobacz. <laughs> Tu jest, chłopie, wszystko.
A tu nad tym jest KidPhone napisane, fone, a tu jest fon. Co to ma być?
On sobie jaja robi.
Dobrze jest, tak samo jest. KidPhone, KidPhone. Tu i tu jest identycznie.
Ale na banerze, czekaj, kurczę, tam na banerze było...
Tu jest baner, tu jest baner, o, kup se kit.
A jest baner.
A, no bo tam zrobiliśmy skrót taki, wiesz, żeby się zmieściło, no bo by się tamto to nie zmieściło, no bo to takie, wiesz, to takie, taka pleksa to trzeba było tak zrobić, no. I tu są, o, proszę bardzo.
400 kitcoinów, ty jesteś poważny?
No ale, panie, panie, za technologię to się płaci, patrz, to są wszystkie części, to zostały użyte do tego akompaniamentu, no.
Ile?
To nie są tanie rzeczy. 400 kitcoinów?
Go pogrzało.
Filip mi powiedział, że za darmo by tego nie wziął.
No, o kurczę, kwiatek ci zabrałem.
Nie, nie, nie. Słucham? Jak za darmo? Nie ma, za darmo to... No.
Złamanego grosza za to bym nie dał.
Panie, jak pan będziesz chciał sobie później zrobić zdjęcie kitfonem, to są komponenty użyte do tego telefonu.
Ale co to tutaj jest?
Panie, panie, ja mam aparat do robienia zdjęć.
Proszę zobaczyć, o. Panie, taki aparat to rozdzielczość to ma jak pralka, a to ma rozdzielczość jak teleskop.
Ale powiedz mi, co mam dzwonić z tego telefonu, czy co?
Można dzwonić, pisać, można mieć mapy, można mieć nawigację, można mieć jeszcze, zaraz panu powiem, to jest sobie tylko w sklepik, zegar, można mieć timer, można mieć muzykę, można mieć różne rzeczy, no. Można mieć internet nawet.
Ty, a ty tutaj na tych Kidowicach jesteś raz na ruski rok, że potrzebujesz nawigacji, co?
Dobra, proponuję,
Panie, jak wyjdziesz gdzieś pan w podróż i nie będziesz umiał wrócić, to wtedy taki kitfonik to by się przydał, co? No, co ty mi tu robisz,
No to się okaże. Dobrze,
to już zostaniesz
ty?
czekaj, bo cię... Cześć!
tutaj na wieki w tym.
Ej! Wypuść mnie, ty kurczę, bo brazusie! Co to ma być w ogóle? Jakoś mnie zamknął w jakichś lianach.
Będziesz siedział teraz tutaj w tym KidPhonie.
Dobra, zostawmy go, niech się cieszy tymi swoimi telefonami. Trzymaj się, elo!
Dobra, dobra, wrócicie, wrócicie i kupicie. Zobaczycie, widzę, o, uwolniło mnie, zobaczycie.
Kupię.
<laughs> Zobaczycie, widzowie, oni sobie tam mogą teraz gadać, ale przyjdą pierwsi po KidPhona, jak ich weźmie potrzeba zadzwonienia do kogoś albo napisania jakiegoś fajnego SMS-a. Widzowie, subskrybujcie kanał, wpadajcie na kidowice.pl, ponieważ już w ten weekend nowa edycja One Blocka.